E, Indi, e, wybierz proszę kategorię i pytanie, które chcesz.
Poproszę kuchnia i pytanie numer jeden.
Dobrze, kuchnia jeden. Em, składniki tej pizzy pochodzą od kolorów na, fla- na fladze Włoch.
Mam nazwę. A, poczekaj. Sorry.
Musisz sformułować pytanie do tego.
Yy... Skąd składniki tej pizzy pochodzą, tak? Jeszcze raz przeczytaj pytanie.
Odpowiedź przeczyta.
Odpowiedź.
Składniki, składniki tej pizzy pochodzą od kolorów na fladze Włoch.
Skąd pochodzą składniki pizzy, nie wiem, capricciozy? Nie wiem, jaka pizza ma mozzarella, margaritę i bazylię.
Em, dobrze zadane pytanie. Mozzarella co i bazylię?
Pomidory, sos pomidorowy.
<laughs> A właśnie, prawie byś dobrze powiedziała. Margarita, moja droga, jest właśnie tego, czyli...
Margarita nie ma bazylii przecież.
No jak nie?
W sosie chyba.
Dobra, e, także e, dla Indi jest niestety minus jeden punkcik.
A tu się odejmuje?
Tak?
Co ty świrujesz?
Właśnie musi, może być mocne zamieszanie pod koniec dzięki temu. Dobrze, Fox, twoja kolej. Która kategoria, które pytanie?
Nie. Nie.
<laughs>
Ech, dobra, zacznijmy powolutku. Gaming pierwsze.
Gaming raz, dobrze. <clears throat> Pierwszy raz ta postać pojawiła się w grze Donkey Kong.
W jakiej grze po raz pierwszy dane nam było spotkać Mario?
Bardzo dobrze! Punkcik dla ciebie. Indi, twoja kolej.
Niech będzie filmy i seriale dwa.
Dobrze. E, w tym filmie w rolę diabła wcielił się Al Pacino.
Mogę dać pas?
Możesz, to jest jak zła odpowiedź po prostu. Tak?
To pas.
Fox.
A zaryzykujemy, daj mi wiedza ogólna cztery.
Czy za dwa? Też tylko ten, spoko.
No za dwa punkty, no czy tam, no którekolwiek.
Tym terminem określa się olinowanie statku.
Czym jest takielunek?
Bardzo dobrze! Plus dwa punkty dla Foxa. Dobrze, Indi, twoja kolej.
Daj mi kuchnię, drugie pytanie.
<laughs> Dobrze, czyli za jeden punkt, tak?
Tak, poproszę.
Dobrze. E, Poznaniacy pieką go w dniu Świętego Marcina.
E, kiedy poznaniacy pieką e, rogale marcińskie?
Bardzo ładnie! Jest pierwszy punkt dla
No.
Kocham rogale marcińskie!
Indii. <laughs> Dobrze, super. Fox?
Czy jest coś, co jest w formie jedzenia i czego ty nie kochasz?
Brukselka.
Okej, fair enough. Co ja?
Fox?
Co ja? E, gaming za dwa, niech będzie. Którekolwiek wybierz któryś.
Dobra. Była to polska wersja japońskiej konsoli Famicom.
Czym był Pegasus?
Bardzo dobrze, plus dwa punkty dla Foxa.
E, a czy Pegasus nie był rip-offem S N E S-a, nie Famiconu?
Yy, nie, sprawdzałem to wszystko wczoraj, to był Famicom. Później się pojawił S N E S dopiero i później były inne wersje Pegasusa.
Nie no, nie będę się kłócił, dawaj punkty.
<laughs> Masz! <laughs> yy, Indie?
Wiedza ogólna za jeden punkt.
Dobrze. Ten zwrotnik przechodzi przez Australię.
Kozioro... A! I, e, poczekaj. Pytanie. Przez co przechodzi zwrotnik...
Też nie wiem, który. W zasadzie.
Przez co przechodzi zwrotnik koziorożca?
Tak, brawo, jest punkcik dla Indii. trzydzieści sześć trzydzieści sześć, słuchajcie, idziemy w łeb w łeb cały czas, także jest super. E, Fox, twoja kolej.
A daj mi wiedzę ogólną za jeden.
Wiedza ogólna za jeden. Mierzymy go w omach.
W jakiej jednostce mierzymy opór?
Tak, brawo. Chodziło o opór. <laughs> Indie, szansa dla ciebie.
Daj mi kuchnię za dwa.
Kuchni za dwa. Tym mianem określamy potrawę kuchni wielkopolskiej złożoną z twarogu rozdrobionego ze śmietaną, wymieszanego ze szczypiorkiem i rzodkiewką.
Co określamy mianem gzik?
Bardzo ładnie, dwa punkty dla ciebie. Fox?
Damn girl. <clears throat> Daj mi... A te filmy i seriale jak tak jeszcze się nie rozstrzelały. Za jeden.
Więc za jeden, dobrze. Ten aktor zagrał u boku Samuela L. Jacksona w filmie Negocjator.
U czyjego boku w filmie Negocjator zagrał Kevin Spacey?
Bardzo dobrze. Jest punkcik dla Foxa.
<laughs> Te trybiki w głowie.
<laughs> No to jest jakby to jest sposób myślenia, które ten, który trzeba po prostu włączyć, ale już wam idzie znacznie szybciej niż, niż było na początku na przykład, także jest, jest super.
No trzeba się wgrać, nie? W ten.
Dokładnie. Indie?
Kuchnia za dwa.
Kuchnia za dwa. Dobrze. W dawnych czasach podanie tej potrawy oznaczało odmowę starania się o czyjąś rękę.
Co w dawnych czasach oznaczało podanie czarnej polewki?
Bardzo ładnie.
Tak, pamiętam, bo w Wiedźminie dwójce Zoltan się żalił, że dostał czarną polewkę, no jak przyjechał ten. E, nieważne. Do Breckenbrixów prosić o rękę.
Tak jest. Fox.
Ja, e, e, gaming za dwa.
Gaming za dwa. Ta wersja Pokemonów charakteryzowała się posiadaniem Pikachu, który towarzyszył naszemu bohaterowi, bohaterowi również na mapie.
Czym charakteryzował się Pokémon Yellow?
Brawo, dwa punkty dla ciebie.
Moja pierwsza gra z Pokémonami, w jaką grałem.
Indi? Do samego końca nie wiadomo, co będzie, słuchajcie. Jak będzie zaraz remis, to będzie siara.
Gaming za jeden.
Gaming za jeden. Zabieramy punkty Foxowi, rozumiem. Eee... <laughs> um, w tej grze możemy grać trzema rasami. Terranami, Zergami i Protosami.
Iloma rasami możemy grać w grze w StarCraft?
Bardzo ładnie, jest punkcik dla Indi.
Dobra, no to filmy i seriale za jeden.
Filmy i seriale za jeden. Eee, z tego słynnego filmu pochodzi cytat Houston, mamy problem.
Jak to sformułować? Damn it! Um, nie wiem, jak złożyć pytanie. Jaki blank totalny. E, dobra, muszę się złożyć. Nie, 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 nie złożę pytania do tego, serio.
Niestety, minus jeden. E, na przykład z jakiego słynnego... E, fu, e, jaki, znany, jaki znany cytat pochodzi z filmu Apollo trzynaście?
No, no. A, no nie, nie przyszło mi to do głowy. Kurwa. Zabijcie mnie. Jak, się, jak przez to przegram, to, to, to po prostu się chlastam, nie?
Jeszcze gra się nie skończyła, jeszcze jest cztery pytania, cztery punkty, dwa pytania. Indi, słucham cię.
Wiedza ogólna. <clears throat>
Dobrze. Jest to półpiętro, wydzielona górna część wysokiego pomieszczenia.
Czym jest antresola?
Ona coś do nas mówi?
Bardzo dobrze! Czym jest antresola?
Kuźwa! Ja sobie robić, jak zawrzeć te dwie rzeczy.
Dokładnie.
I że to jest wydzielona część, i że to jest półpiętro.
No to chyba mamy jasność już, ale ostatnie pytanie zostało.
Oddychaj. Lecimy, Fox, ostatnie pytanie dla ciebie. <clears throat> W postać tego walecznego Szkota wcielił się Mel Gibson.
Kto wcielił się w postać Williama Wallace'a w filmie Braveheart?
Bardzo dobrze, dwa punkty dla ciebie, nie żeby to coś znaczyło, ale... <laughs>
O, fuck off, Magnus.
Dla mnie znaczy, bo ja doceniam starania Foxa.
Także moi drodzy,
Człowieku, patrz jaka to była walka. To był po prostu...
nie, nie, fenomenalnie, naprawdę ja się stresowałem, bo ja nie mam nic przygotowanego na dogrywkę. <laughs> Więc muszę to wziąć pod uwagę następnym razem. To już jest pierwsza rzecz właśnie tego. G G, dokładnie. E, także siup. E, moi drodzy, dzisiejszy wynik z dzisiejszego starcia streamerów, pierwszy odcinek e, starcia streamerów wygrywa wynikiem czterdziestu trzech punktów nad czterdziestoma jednymi pani Winna Indi. Serdeczne gratulacje.